No witam, dawno nie było żadnego filmu. No a ja co zrobię? Wziąłem się za porządek w warsztacie. Bo już tam było ciężko przejść. No i trzeba trochę powyrzucać. No i zobaczcie, trochę nazbierałem takiego czegoś, nie wiem co to jest. Takie czerwone, ciężkie, to waży tak na oko ze 3-4 kilo. Trochę takiego żółtego, też nie wiem co to jest. Co to jest? To jest lżejsze, no ale też ze 2-3 kilo waży. No to tam dla klienta przyszykowałem, to są takie końcówki z nierdzewki. I tam bierze jakieś noże i mu takie coś dołożę. Po prostu szkoda na złom to wyrzucić, bo z tego jeszcze można zrobić tulejkę, podkładkę, to jest dobry materiał. To jest tworzywo, to wiem co to jest. No i tutaj kolejna rzecz, nie wiem co to jest, zobaczcie. Też tego ze 2-3 kilo jest. No. No i coś trzeba z tym zrobić. A tutaj mam dla was taką ciekawostkę, a zarazem do siebie. Zobaczcie, to jest taki, jakby powiedzieć, kątownik z tworzywa. Tu wtopiana jest, tego nie widać na wierzchu tej końcówki wtopianej. To jest końcówka z mosiądzu. Wiadomo, że jakby ten gwint był w tworzywie, to by nic z tego nie było. Zobaczcie, tu od spodu jest zabezpieczony przed obróceniem. Takie rowki trzy są wycięte. No ale myślę, że te radełko też by wytrzymało, bo tu jest średnica gdzieś, ta jest 25, a tu jest około 40 mm. Także myślałem, że ciąłem najpierw plastik tutaj, że to wyjdzie, a to jeszcze nie. To tak trzymało, że no ciężko było nawet rozebrać. Ja sam podglądam, a wam nie pokazuję. Wam mam pokazać. Ja już to widziałem. No i teraz to taka ciekawostka. No i to też nie wiem, co to jest to. Co to jest? Dobra. Trzeba brać się zaraz do sprzątania. No ale w warsztacie już mam luźniej. Także dzisiaj pogoda jest nie za ciepło. Około 12-14 stopni, ale wiatr się troszeczkę cieplejszy zrobił. Już nie jest taki zimny. No i tyle by było z tego dzisiejszego majsterkowania. Po południu, która teraz godzina jest 14:57, czyli trzecia. Zaraz pójdę sobie, zrobię przerwę i jeszcze pójdę sobie, popracuję w warsztacie, pochowam to wszystko i A tu mam taki sprawdzian. No i nie czepiał się ani do tego, ani do tego, ani do tego, ani do tego. Tu się czepiał tylko do tego. Zrobiłem go w torebkę w końcu, bo się przyczepił gdzie przed chwilą i musiałem go szukać. Niech leży pod stołem. No, przydało się ten ścisk dzisiaj się przydał, popracował. O, także no, zadowolony. Położę tego ścisku na razie nie wywożę nigdzie. Dobra, to by było tyle. W warsztacie wam pokażę po niedzieli, jak posprzątałem, jak wyjedzie jakaś tam maszyna. Mam klienta, także myślę, że jak transakcja dojdzie, nie będę mówił przed. I zobaczymy po. To wam pokażę wtedy. Dobra, dziękuję. No zobaczcie teraz maliny, nie wiem, po miesiącu chyba. Zobaczcie, jakie przyrosty są ładne. Co by tu powiedzieć? Co ja chciałem wam powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że tutaj były sadzone takie patyczki, można powiedzieć, z korzonkami i miały po jednym pędzie. Zobaczcie, co tu się porobiło. Nie wiem, co się porobiło. Te przymrozki trochę niszczą, zobaczcie, niszczą te liście. Końcówki liści poprzymarzane. Ale jak to się robi? Dlatego, bo jak rosa się na nich zrobi, jest, to rano jak słońce zaświeci, one się bardzo niszczą. Zobaczcie, jakie poprzypalane. No ale one te w środku, mam nadzieję, że mają, jak to się mówi, te z zewnątrz osłaniają i w środku będą miały ciepło. Zobaczcie, ziele było wyrwane, ale w tamtym tygodniu, w sobotę i piątek popadał deszcz. No i znów tego zielska narosło. Zobaczcie, tutaj też były posadzone te pędy, ale nic nie wyrosło. Zobaczcie, jak to się patrzy tutaj, zobaczcie, jaki ten korzeń jest, liść, pęd jest gruby. To będą, jak to się mówi, ładne malinki na tym. A co myśmy zrobili tutaj, że to tak one zaczęły tak ładnie rosnąć? Zrobiliśmy coś takiego, że z kolegą, że wykopaliśmy większy dołek na 40 cm. Włożyliśmy na spód obornika ze 20 cm i później przykryliśmy to ziemią. I dopiero na tej cienkiej warstwie ziemi wsadziliśmy sadzonki. O, i to jest cała tajemnica.
Zobaczcie, przecież tutaj też nie było sadzone nic. A o, jakie pędy popuszczało. O, tu, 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 tu. Kolega, jest taka zasada, kolega to się boi i mówi wyrywać czasami, bo ja kiedyś też wyrwałem. Myślałem, że to jest, jak to się mówi, ziele, a okazało się, że to był pęd maliny. O, trzeba tak uważać, że nie wiem. No i tutaj też są takie mocne pędy. Trzeba będzie tu poprzesadzać coś, zrobimy, nie wiem co tu zrobić. Muszę w inne miejsce sobie poprzesadzać, żeby porozdzielać to. To tak nie może być. To tak nie może być. Ci, co mają duże plantacje, mówią, że najlepiej jak z jednego miejsca wychodzi 3-4 pędy. A tu nie wiem, tu jest z 20. W tamtym roku, jak się pomyliłem i przesadziłem, wyrwałem właściwie jeden pęd i posadziłem go. Zaraz wam pokażę to miejsce. Tutaj gdzieś, tu, o. To tu było. Albo ten, albo ten krzak. Posadziłem go. To te pędy, co były tam rosły, on gęsto rósł, miał cieniutkie pędy. On tutaj wypuścił takie grube pędy, że nie wiem. I później we wrześniu miałem piękne maliny. No dosłownie, no piękne. On bardzo szybko przyrastał i no bo faktycznie podlałem go na początku i później go co tydzień chyba podlewałem. Prócz to popadało. Zobaczcie, no też. Tutaj też będą maliny. Tu ziele. Ziele. Tutaj takie dołki się potworzyły i dobrze. Tutaj ten mróz tak mniej operuje, bo najgorzej to tutaj o, na brzegu. O, zobaczcie, zobaczcie, jak się wszystko niszczy. Wszystko. Tutaj najgorzej to te smutne to jak te pędy górne przysychają. No te liście boczne to jeszcze malinka sobie poradzi, ale najgorzej o te u góry. O, te na czubku. No. No nie wiem, co to będzie. Czy będą maliny w tym roku, czy nie. Napiszcie w komentarzu. Tutaj mam jeszcze takie inne maliny. Bardzo smaczne. One na początku nie wcale słabo, bardzo słabo rosły. Ale teraz widać, że rosną. Ale są bardzo dobre, jak to się mówi, w jedzeniu. Do jedzenia. Zobaczymy, może będą. No przejdziemy teraz jeszcze w jedne, bo ja mam w kilku miejscach. No i może wiecie, co jest tego zaleta. Zobaczcie. Tutaj słońce w te nie uderza. Tutaj też jest mróz. No i zobaczcie, tu są niepomarznięte. Także ja mam w czterech, czy raz, dwa, trzy, czterech, pięciu miejscach mam maliny. No i jeszcze tam w jednym takie na łące posadził kolega, bo już jeden gatunek był taki, co mi się nie podchodził mi po prostu. O, zobaczcie, te co blisko wodopoju, zobaczcie jak rosną. Widzicie?
O, ja czasami przychodzę, to ich podlewam. No teraz i tamte podlewam. Kupiłem sobie takie kuwety na deszczówkę. Zbieram deszczówkę. Mam teraz 8 takich kuwet. One są po 80 litrów. No, tam jest miejsce na rogu, może jakąś malinkę się przesadzi. No, zobaczymy. A pokażę wam te, co mam takie, to kolega posadził, ja nazywam to plantacja Zbyszka. Kolega na imię ma Zbyszek, on mi pomaga tutaj, pielęgnuje. O, tutaj posadził, no bo nie było gdzie posadzić. To tutaj posadził i zobaczcie, całkiem nieźle się tu mają. Tu jest fajnie, bo zanim słońce rano wstanie, tam jest wschód, to tu jeszcze jest cień. I zobaczcie, te nie poprzymarzały. No, nie poprzymarzały. Tutaj jeszcze są dwie z tyłu, też mają się dobrze. No, a te myślę, że mają się tu najlepiej. Mogę trochę odkryć, trochę im powietrza wpadnie, później wieczorem koło 6 to poprzykrywam. Zobaczcie, jak fajnie rosną. O, zobaczcie, widzicie? No. Na razie do końca maja, dokąd nie urosną pół metra, to tu będą. Będzie ta osłona. A później jak urosną wyżej, będę ją zdejmę. No, także te teraz mają ładnie tu. Tu od północy trochę, jak to się mówi, moi znajomi mówią, chaszcze zakrywają, no to też jest zaleta. I nie wieje taki bezpośrednio zimny wiatr na nie. No dobra, to by było tyle. Napiszcie, jakie wy macie sposoby na maliny, żeby ładnie rosły. Może ja z czegoś skorzystam. Dziękuję.